Mamy godzinę piętnastą trzydzieści. Można już? Otwieram sesję Rady Gminy Zbrosławice. Na początku pragnę przywitać radnych na miejscu, jak i zdalnych. Panią wójt, panią mecenas, pana wójta, no i wszystkich naczelników, którzy zdalnie z nami współpracują.
Dzień dobry.
Punkt drugi. Stwierdzenie kworum. Proszę o przyciśnięcie kworum. Panie Klaudiuszu, panie, panie Michalik, proszę jeszcze przycisnąć, bo nie ma pana tu jeszcze, a wiem, że jesteście. Pan Klaudiusz Aplik.
No, ja, ja przyniosłem.
Jest, doszło.
No, ale to już drugi raz.
Dziękuję. Stwierdzam, stwierdzam kworum do podejmowania dzisiejszej sesji uchwał. Mamy dwunastu radnych, w tym dwóch, trzech radnych nieobecnych usprawiedliwionych. Na początku sesji chciałem wszystkich przeprosić za usterki techniczne, które spowodowały przesunięcie z otwarcia sesji o trzydzieści minut, ale mam nadzieję, że teraz nam się to uda już bezproblemowo przeprowadzić. Przystępujemy do punktu kolejnego dzisiejszej sesji. Rozpatrzenie wniosku w sprawie zmiany proponowanego porządku obrad. Oddaję głos pani wójt.
Witam. Ja jestem akurat męskiego.
Przepraszam, ja myślę, że pani wójt tutaj będzie wprowadzała zmiany.
Aha, dobrze.
Proszę, proszę panie wójcie.
Tak. Mam pro, prośbę o zdjęcie z porządku obrad projektu uchwały dotyczącego zwolnień od podatku od nieruchomości na terenie gminy Zbrosławice grup przedsiębiorców, których płynność finansowa uległa pogorszeniu w związku z ponoszeniem negatywnych konsekwencji ekonomicznych z powodu COVID dziewiętnaście. To jest druk numer pięć. To jest spowodowane tym, że na posiedzeniu komisji poniedziałkowym było dużo wątpliwości i temu zagadnieniu będzie poświęcona cała komisja, całe posiedzenie komisji budżetowej w dniu szóstego maja o godzinie piętnastej, również w tej wersji zdalnej. Oraz proszę o uwzględnienie autopoprawki zmieniającej uchwały w sprawie przyjęcia regulaminu zasad i trybu udzielania oraz sposobu rozliczania dotacji celowej na inwestycje służące ograniczeniu niskiej emisji na terenie gminy Zbrosławice na druku numer sześć. Dziękuję.
Dziękuję. Odczytam porządek dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Stwierdzenie kworum do podejmowania uchwał. Punkt trzeci. Rozpatrzenie wniosku w sprawie zmiany proponowanego porządku obrad. Punkt czwarty. Przyjęcie porządku obrad. Punkt piąty. Podjęcie uchwał w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Zbrosławice na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego na druku numer jeden. Zmian w budżecie gminy Zbrosławice na rok dwa tysiące dwudziesty na druku numer dwa. Przekazania środków finansowych dla policji na druku numer trzy. Udzielenia pomocy finansowej powiatowi, powiatowi tarnogórskiemu na druku numer cztery oraz zmieniającą uchwałę w sprawie podjęcia regulaminu zasad i trybu udzielania oraz sposobu rozliczenia dotacji celowej na inwestycje służące ograniczeniu niskiej emisji na terenie gminy Zbrosławice na druku numer sześć. Jest to autopoprawka. Punkt szósty. Zamknięcie sesji. Przystępujemy do przyjęcia porządku obrad przez głosowanie elektroniczne. Pani Justyna Dzięba. Dziękuję. Za przyjęciem porządku obrad głosowało dwunastu radnych za. Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego punktu piątego. Podjęcie uchwał w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Zbrosławice na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego na druku numer jeden. Poniższy projekt uchwały był tematem prac Komisji Budżetu. Proszę o przedstawienie stanowiska Komisji Budżetu Pani Przewodniczącą Panią Dziębę.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Komisja Budżetu zaopiniowała projekt pozytywnie, czternastoma głosami za.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowa- do przyjęcia uchwały. Proszę zagłosować. Pan Klaudiusz i pan Norbert. Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie dwunastoma głosami za. Przystępujemy do prac nad projektem uchwały na druku numer dwa w sprawie zmian w budżecie gminy Zbrosławice na rok dwa tysiące dwudziesty. Poniższy projekt uchwały również był tematem prac Komisji Budżetu. Proszę Panią Przewodniczącą o przedstawienie stanowiska Komisji.
Dziękuję. Komisja zaopiniowała projekt uchwały na druku numer dwa pozytywnie, czternastoma głosami za.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania.
Dziękuję. Uchwała na druku numer dwa w sprawie zmiany w budżecie gminy Zbrosławice na rok dwa tysiące dwudziesty została przyjęta jednogłośnie dwunastoma głosami za. Przystępujemy do prac nad projektem uchwały na druku numer trzy w sprawie przekazania środków finansowych dla Policji. Również ta, ten projekt uchwały był tematem prac Komisji Budżetu. Proszę Panią Przewodniczącą o przedstawienie stanowiska Komisji.
Dziękuję. Komisja Budżetu, Gospodarki i Rozwoju zaopiniowała projekt uchwały na druku numer trzy pozytywnie, czternastoma głosami za.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. Projekt uchwały na druku numer trzy został podjęty jednogłośnie dwunastoma głosami za. Przystępujemy do prac nad projektem uchwały na druku numer sześć. Jest to autopoprawka zmieniającą uchwałę, przepraszam, cztery, przepraszam, na druku numer cztery, udzielenia pomocy finansowej powiatowi tarnogórskiemu na druku numer cztery. Poniższy projekt był również tematem prac Komisji Budżetu. Proszę o przedstawienie opinii.
Dziękuję. Opinią, opinia pozytywna. Komisja Budżetu zaopiniowała na druku numer cztery, czternastoma głosami za.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. Uchwała na druku numer cztery została podjęta jednogłośnie dwunastoma głosami za. Przystępujemy do prac nad projektem uchwały na druku numer sześć. Jest to autopoprawka w sprawie zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia regulaminu zasad i trybu udzielania oraz sposobu rozliczania dotacji celowej na inwestycje służące ograniczaniu niskiej emisji na terenie gminy Zbrosławice. Udzielam głos przewodniczącej Komisji Budżetu. Proszę o opinię.
Dziękuję bardzo. Komisja Budżetu zaopiniowała projekt uchwały na druku numer sześć pozytywnie wraz z autopoprawką czternastoma głosami za.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Panie Norbercie.
No dobrze, u mnie się wyświetla autopoprawka na niebiesko.
Proszę na to nacisnąć.
Dziękuję. Projekt uchwały na druku numer sześć w sprawie zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia regulaminu zasad i trybu udzielania oraz sposobu rozliczania dotacji celowej na inwestycje służące ograniczaniu niskiej emisji na terenie gminy Zbrosławice zostało podjęte jednogłośnie dwunastoma głosami za. W ten sposób zakończyliśmy blok uchwał. Chciałem tutaj podziękować informatykom i służbom technicznym, którym udało się ten problem rozwiązać, bo naprawdę byśmy tej sesji nie mogli odbyć. Mamy już tutaj przetestowany sposób. Mam nadzieję, że następne komisje i sesje będą się odbywać w sposób elektroniczny, bezpieczny dla naszych mieszkańców i będzie działała, działała Rada zgodnie z swoimi wyznaczonymi zadaniami. Dziękuję za wszystkich za udział. Zamykam sesję Gminy Zbrosławice. Zapraszam na kolejną sesję. Dziękuję również wszystkim radnym za udział i dobrze, dobrą łączność. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję, dużo zdrowia dla wszystkich.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.